Sponsorem programu jest internetowe biuro podróży travel planet kropka p l.
Ostatni dzień międzynarodowego turnieju szermierczego dzieci Challenge Wratislavia. Konkurencja szabli dziewcząt i chłopców to broń, w której reprezentanci polskich klubów raczej nie dominują.
My zaczynamy szkolić dzieci troszkę no, w późniejszym wieku, powiedzmy czwarta, piąta klasa, tak można przyjąć. Świat troszkę poszedł do przodu, dzieci już bardzo młode, siedmiu, ośmioletnie, nawet wcześniej zaczynają trenować szermierkę. I dlatego ten turniej ciężko nam będzie tutaj odnieść znaczące sukcesy, ponieważ, jak mówię, no, w tym momencie jesteśmy troszkę na straconej pozycji.
Marta Mazurek z U K S-u trzynastki Białystok to wicemistrzyni Polski młodziczek. Do turnieju Challenge Wratislavia przygotowywała się solidnie.
Na pewno chcę wygrać te zawody. Będzie ciężko, bo jednak konkurencja jest tutaj na tych zawodach. Ale będę starać się, żeby jak najlepiej powalczyć na tych zawodach.
Mazurek dotarła ostatecznie do ćwierćfinału. Dla niej i jej młodszych koleżanek to była kolejna ważna lekcja szermierki.
Wybrałam szermierkę, ponieważ mi się podobała i była ciekawa.
Wiktoria?
Wybrałam szermierkę, ponieważ to ciekawy sport i oglądałam go często w telewizji.
A Małgosia?
Wybrałam szermierkę, ponieważ bardzo lubię sport.
To już finał najstarszej kategorii dziewcząt. Pogromczyni Polki Aleksandra Klimowa z Rosji spotkała się z Barbarą Papp z Węgier. Lepsza piętnaście do ośmiu okazała się Papp. W młodszych kategoriach wiekowych triumfowały Francesca Ziegel z Niemiec wśród młodziczek i Maria Ziniukina z Rosji wśród dzieci. To już finał juniorów młodszych, także bez Polaków. Adrian Polzer z Niemiec kontra Konstantin LOKHANOV z Rosji. Pojedynek zdecydowanie wygrany przez Rosjanina. Wśród młodzików najlepszy był Prokhor Svitich z Rosji, wśród dzieci Stephen Kim ze Stanów Zjednoczonych. W sumie we wrocławskim turnieju na planszach zaprezentowało się aż ponad dwa tysiące młodych sportowców. Żeby jeszcze bardziej rozpropagować szermierkę, organizatorzy przy okazji Challenge Wratislavia zorganizowali turniej V I P-ów. Swoich sił w tej dyscyplinie sportu spróbował między innymi Ryszard Tarasiewicz, znakomity piłkarz i trener.
Wiedziałem, że to nie jest łatwy sport. Myślałem, że trochę mniej męczący, ale ta krótka walka mnie uświadomiła jednak, że, że trzeba mieć dobrą wytrzymałość i, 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 i no, trzeba dużo trenować. Ale ogólnie bardzo sympatyczne wrażenie.
Szermierka to czterdzieści lat mojego życia, a może nawet troszkę więcej. I również z punktu widzenia lekarza, pediatry, chirurga dziecięcego uważam, że trzeba tą dyscyplinę promować i namawiać naszych młodych kolegów.
A tak przedstawia się klasyfikacja medalowa turnieju. trzydziesty szósty Challenge Wratislavia przeszedł do historii.
dwadzieścia osiem państw, e, przeszło trzysta klubów z całego świata.
Do zobaczenia za rok!
Sponsorem programu jest internetowe biuro podróży travel planet kropka p l.